Cześć, witajcie serdecznie. Sezon sandaczowy w pełni, więc dzisiaj w szkółce na tapetę ląduje kolejna guma sandaczowa Fat T-Tail Minnow. Cztery dostępne rozmiary: siedem i pół, dziewięć, jedenaście i pół i trzynaście centymetrów i pięć naprawdę udanych kolorów, z czego dwa ze wstawkami, ze wstawkami fluorescencyjnymi, co na pewno docenią łowcy sandaczy, nie tylko nocnych, ale też na pewno sandacze. Fat Minnow to dla mnie jest klasyka gumy sandaczowej. Gruby korpus pozwalający wielokrotnie uzbrajać yy, czy zmieniać główki jigowe, nawet te z tymi szerokimi kołnierzami, bez jakiegoś ryzyka, że ta guma się zniszczy. Fajne przewężenie i duża płetwa ogonowa, która odpowiada za właśnie tę ciekawą pracę. Yy, ta praca jest no, dla mnie taka sandaczowa, bo to są takie wychylenia na boki z mocnym zamiataniem tego ogona, czyli dokładnie wszystko to, co sandacze lubią, a szczególnie ten kolor jest moim ulubionym, jeśli chodzi o sandacze. Większość drapieżników, sandaczy, o których tutaj mówimy, żywi się swoimi młodszymi braćmi, czyli małymi sandaczykami, małymi okoniami. I one w, mniej więcej w takich kolorach występują, tak dokładnie wyglądają. Bardzo często po wyjęciu jakiegoś sandacza spotyka się taką sytuację, że on zwraca, wypluwa gdzieś tam tą treść żołądka, którą miał, i właśnie tego typu rybki, tej wielkości, tego koloru, te małe sandaczyki po prostu tam lądują. Zastanawiałem się ostatnio, dlaczego tak rzadko ta przynęta jest widywana w waszych pudłach. Jesteśmy gdzieś nad wodą, spotykam się z różnymi ludźmi. No bardzo rzadko ktoś po prostu łowi na tego typu przynętę, twierdząc, że są lepsze, chociażby jak wspomniany wcześniej kanibal. Ze mną było podobnie. Przez długi okres czasu te przynęty gdzieś przeleżały mnie w pudełku, dopóki nie psychicznie nie zwalczyłem tej bariery, poprzez, po, która sprawia, że sięgamy po coś, co jest sprawdzone, na co mieliśmy już ryby. Ale kiedy już Fat Minnow wylądował w wodzie, okazało się, że jest to rewelacyjna broń, nie tylko na sandacze, ale także na szczupaki i okonie. Także szczerze zachęcam do tego, żeby parę sztuk kupić, wziąć na taką wyprawę, zwalczyć w sobie to przekonanie, że jest coś lepszego, poświęcić temu pół dnia i zobaczyć, że po pierwsze ta przynęta rewelacyjnie pracuje, a po drugie jest niebywale skuteczna, szczególnie na przełowionych wodach. Wiele przynęt ryby już widziały, także naprawdę zachęcam do tego, aby spróbować czegoś, czego być może jeszcze nie zobaczyły.
Szczupu.
Pieprzy, no przecież wierzysz w to.
No, widzisz, że masz ładnego szczupaka. Muszę ci pogratulować.
Widać zawód na mojej twarzy. <laughs> Kolejny.
Jak takie szczupaki zawodzą, to he, to już jest źle praktycznie.
Nie, no nie, no nie, no to nie, nie jest mój dzień po prostu.
Uśmiechaj się do filmu.
Jest super. Już jest, teraz się strzeliłem.
No. Co chcesz? Ładna pyta.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Coś zebrało. Chyba.
Już, już, już. O, już masz.
Ale jaki sympatyczny. No, ładny, gruby, zobacz.
Koryteńko. To miał być sandacz.
Ale jest ładny, ładny jest.
Mój, co mi przed chwilą dziabnął tutaj. O pierdziul. Jaki ciemny, jaki ciemny. <laughs> Jaki ciemny. Mówię ci, że to kurwa, tylko czekać.
Ten mój jest, to jest nie fair. <laughs> Mi tu przed chwilą do kanibala dziabnął. Uciekł z podbierakiem. Jaki czarny, Boże.
Piękna ryba.
Piękna ryba.
Przerzuć mi te fluorokarbon może.
Gerek. <laughs> On jest szerszy niż dłuższy. <laughs> Piękny.